Masz setup przegranego trade'a, ale dalej boli, jakbyś tracił pieniądze pierwszy raz? I myślisz, czy kiedykolwiek się do tego przyzwyczaję? Akceptacja to podstawa. Cześć, jestem Wiesława. Nawet po dłuższym czasie w tradingu. To boli. Ale trzeba to zaakceptować. Jak dziecko uczy się jeździć na rowerze, to jest tak samo. Jeśli straty wciąż bolą, tak samo zostań. Rower pokaże dlaczego. Zapisz sobie to i zapamiętaj, by nie mieć już więcej takich problemów. Jak to jest z tymi stratami w tradingu, a upadkiem na rowerze? Dziecko uczy się jeździć, pierwsze upadki, płacze godzinami. Drugi upadek, płacze już mniej, pół godziny. Dziesiąty upadek, wstaje i jedzie dalej. Setny upadek, śmieje się i próbuje znowu. Aż do skutku. A trader? Jak to jest w tradingu? Trader uczy się, pierwsza strata, płacze całą noc. Druga strata, smuci się cały dzień. No ja do tego się nie nadaję. Dziesiąta strata, okej, następny trade będzie lepiej. Setna strata to część procesu. Zaczynasz rozumieć, że to jest proces w tradingu i trzeba to zaakceptować. Dlaczego dziecko się przyzwyczaja szybciej? Mózg rozumie, upadek to nauka. Cel? Nauczyć się jeździć. Każdy upadek równa się krok do celu. A dlaczego ty się przyzwyczajasz? Mózg rozumie, strata to jest nauka, inwestycja w siebie. Cel nauczyć się tradować. Każda strata to krok do celu. Złota myśl, złota rada, zmiana myślenia. Nie straciłam pięćdziesiąt złotych, ale zapłaciłam pięćdziesiąt złotych za lekcję tradingu. Jak dziecko nie upadłem, ale nauczyłem się równowagi. Metoda roweru. Po każdej stracie napisz, czego się nauczyłeś. Napisz rower, jeśli chcesz uczyć się tego za darmo w darmowej Akademii Tradingu.